Gimnazjum nr 2 imieniem Mikołaja Kopernika w Lubaniu miało zaszczyt gościć uczniów klas szóstych z miejscowych szkół podstawowych wraz z wychowawcami i nauczycielami. W ramach Dnia Otwartego przyszli gimnazjaliści mogli obejrzeć program artystyczny, a następnie zwiedzić szkołę oraz zobaczyć zajęcia pokazowe z chemii, fizyki oraz języków obcych.
Być gimnazjalistą, cóż to znaczy? Dla wielu z Was to duże wyzwanie. Nowi koledzy, nauczyciele, szkoła, nowe zadania, obowiązki, ale także nowe przyjaźnie i sukcesy. Niektórzy z Was być może już wybrali nową szkołę, a tym, którzy się jeszcze nie zdecydowali, spróbujemy jako przedstawiciele samorządu szkolnego przedstawić życie ucznia Gimnazjum nr 2 imienia Mikołaja Kopernika w Lubaniu.
W naszej szkole, podobnie jak i u Was, działa samorząd uczniowski. Wspólnie z opiekunami organizujemy apele okolicznościowe, uczestniczymy w uroczystościach szkolnych i miejskich. Przygotowujemy także imprezy szkolne jak Dzień Edukacji Narodowej, Gimnazjada na 11 listopada, Pierwszy Dzień Wiosny, spotkanie bożonarodzeniowe Jasełka. W czasie obchodów Dnia Patrona Szkoły Mikołajkowych Kopernykaliów odwiedza nas Mikołaj i rozdaje słoiki upominki. Uczniów klas pierwszych przyjmujemy do grona gimnazjalistów podczas uroczystych otrzęsin, w czasie których muszą wykazać się pomysłowością, zręcznością i sprawnością fizyczną. W naszej szkole prężnie działa Klub Europejski Euroklub, który w ciekawy sposób przybliża nam zagadnienia związane z Unią Europejską i organizuje wycieczki zagraniczne.
Gimnazjum nr 2 oferuje swoim uczniom wiele kół zainteresowań. Każdy z Was znajdzie tu coś dla siebie. Organizujemy i bierzemy udział w konkursach szkolnych i pozaszkolnych, w których odnosimy wiele sukcesów.
Świetnie bawimy się także na dyskotekach szkolnych organizowanych w szkole lub w klubie Tęcza w Lubaniu.
O działalności naszej szkoły można by mówić jeszcze wiele, ale najlepiej przekonać się o tym na własnej skórze, przychodząc do Gimnazjum nr 2 imienia Mikołaja Kopernika w Lubaniu.
Mnie przede wszystkim przypadł zaszczyt powitać Was w naszej szkole. Jest mi ogromnie miło, że zechcieliście dzisiaj tutaj do nas przyjść. A będzie mi jeszcze bardziej miło, jak przyjdziecie tutaj we wrześniu i zostaniecie przynajmniej na 3 lata. Więcej nie proponuję, tylko na 3 lata w naszej szkole. Za chwilę nasi uczniowie, którzy przygotowali Wam tu dużo atrakcji, lepiej niż ja opowiedzą i może tak prawdziwiej o tym, jaka jest nasza szkoła. Większość z Was pewnie ma tutaj kolegów, zna, jak się uczy, wie, jak się uczy w tej szkole. Ja mogę tylko ze swojej strony powiedzieć, że mamy świetnych nauczycieli, którzy bardzo się starają, by uczniowie byli zadowoleni, chodząc do tej szkoły. Mamy również świetnych uczniów, świetniejszych od nauczycieli. To dzięki ich pomysłom dzieje się tutaj w tej szkole bardzo dużo. Bo nie mogę Wam obiecać, że nie będziemy Was pytać, robić sprawdziany czy klasówki. Żadna szkoła Wam tego nie daruje. Po prostu w szkole to jest. Ale poza tym, że bardzo dobrze uczymy, od lat mamy najlepsze wyniki z egzaminów gimnazjalnych w mieście. I nie tylko, bo przekraczają one średnią wojewódzką, a czasami krajową również oczywiście. Także wyniki z egzaminów mamy bardzo dobre, więc to świadczy o tym, że dobrze uczymy, ale również potwierdzą to nasi uczniowie, że Czasami też świetnie się bawimy, szczególnie przy tych świętach różnego rodzaju, o jakich tutaj uczniowie nasi wam opowiadali, ale też i z różnych okazji, bo mamy przecież gimnazjadę na 11 listopada, Święto Niepodległości. Wydaje się, że to jest takie poważne święto i ono ma tę poważną też treść, ale ma też zabawę. Przebieramy się w barwy czerwono-białe, przebieramy się za marszałka Piłsudskiego, wychodzimy do miasta, gdzie śpiewamy pieśni patriotyczne w kościele. Także poza taką narodową, patriotyczną wymową jest też i zabawa. Mamy święto patrona szkoły, które wypada w ulubione święto uczniów, czyli w Mikołajki. I wtedy jest dopiero dobra zabawa. Nie ma nauki, wtedy się tylko bawimy. Przychodzi do nas i Kopernik, i Mikołaj. Jak przychodzi wiosna, to również mamy inne święta, które uprzyjemniają naszym uczniom pobyt w tej szkole. Chodzimy na rajdy, jeździmy na wycieczki, czyli robimy to wszystko, co uczniowie lubią robić w szkole.
Teraz to wiem, komu ufać, a komu już nie. Gdy chodzi o śmiech i fałsz. Jedną z tych dróg kiedyś nawet przechadzał się Bóg. Wierzyłam, że jest to znak. Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. Teraz jestem tu. Co ma być, to będzie. Niebo znajdę wszędzie, gdy zabraknie tchu. Nie pierwszy raz życie piachem sypnęło mi w twarz, by zabrać mi broń, by zabrać mi cel. Nie poddam się, dopóki wiara napędza mi krew, bo ufam, że jest w tym sens. Do nieba nie chodzę, bo jest mi nie po drodze. Teraz jestem tu. Co ma być, to będzie. Niebo znajdę wszędzie, gdy zabraknie tchu.